Cześć! Witajcie na moim kanale poświęconym motoryzacji. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam najnowsze, najmocniejsze i najdroższe cacko od Renault – Renault Rafale. Ten nowy S U V to coś, co z pewnością zasługuje na uwagę. Jest mocny, ma napęd na cztery koła, napęd hybrydowy i prezentuje się naprawdę stylowo. Znamy już Australa, który stał się podstawą dla Rafale, ale nie dajcie się zwieść. To nie jest po prostu Austral z innym nadwoziem. Design został całkowicie przemodelowany z ostrymi liniami, które czynią go bardzo atrakcyjnym wizualnie. Rafale korzysta również z genów modelu Espace. Pożyczono z niego platformę, co zaowocowało długim rozstawem osi, który wynosi dwa metry i siedemdziesiąt cztery centymetry. Co to oznacza dla pasażerów? Gwarancję obszernego wnętrza, dużego bagażnika o pojemności pięciuset trzydziestu litrów i mnóstwa miejsca dla wszystkich. Całkowita długość samochodu przekracza cztery i siedem dziesiątych metra. Spójrzcie proszę na to wnętrze. Kokpit może wydawać się znajomy z takich modeli jak Austral i Espace, ale multimedia zostały ulepszone nowym oprogramowaniem, a materiały wykończeniowe są jeszcze lepsze. Wszystko razem tworzy harmonijną, estetycznie ułożoną przestrzeń. Pod maską Rafale kryje się prawdziwy skarb. trzystukonny silnik hybrydowy typu plug-in z napędem na cztery koła. Francuzi jeszcze nie ujawniają pełnej specyfikacji, ale obiecują duży zasięg, doskonałą dynamikę i świetne właściwości jezdne. A co z układem kierowniczym? Rafale jest wyposażony w układ four Control z tylną osią skrętną, specjalnie dostrojonym do tego modelu. Zaktualizowano również ustawienia układu kierowniczego i sztywności zawieszenia, co powinno zapewnić jeszcze lepsze doznania za kierownicą. Ale to nie koniec. Obok trzystukonnej hybrydy typu plug-in dostępna będzie też dwustukonna hybryda samoładująca, znana już z modeli Austral i Espace. W tej konfiguracji połączono mały akumulator, nowy silnik jeden dwa T C E i jednostkę elektryczną. Jest to idealna opcja dla tych, którzy poszukują wyważonego połączenia wydajności i ekonomiczności. Spójrzcie na zdjęcia tego samochodu, naprawdę warto poświęcić chwilę, by podziwiać tę linię, styl i ogólny design. Czy to nie wygląda rewelacyjnie?
Teraz pewnie zastanawiacie się, kiedy ten model trafi do sprzedaży. Francuzi obiecują, że Renault Rafale będzie dostępny na rynku pod koniec tego roku. Nie mogę się już doczekać, aby zobaczyć go na żywo. To była moja szybka prezentacja nowego, niesamowitego S U V-a Renault Rafale. Będę monitorować wszystkie nowe szczegóły o tym modelu i obiecuję Wam kolejne filmy z dawką konkretnych informacji dotyczących tego rewolucyjnego nowego modelu francuskiego producenta. Żeby nie przegapić żadnych wiadomości na temat tego niesamowitego samochodu, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Cześć!